Cześć, witam Was. Chciałbym dzisiaj zaprezentować Wam ekspres ciśnieniowy marki Philips model HD8847 łamany przez 09 oraz podzielić się moją opinią w trakcie użytkowania tego ekspresu. Ekspres wygląda w ten sposób. Jest raczej rozmiarów kompaktowych. Bardzo ładnie się prezentuje w kuchni. Z tyłu mamy wyjście na kabel oraz włącznik główny. Na górze mamy z prawej strony miejsce na kawę ziarnistą. Tutaj widzimy element odpowiadający za mielenie grubości kawy. Możemy mielić grubiej, żeby mieć kawę lżejszą. Możemy mielić bardziej. Drobniej, żeby mieć kawę mocniejszą. Z drugiej strony mamy pojemnik na wodę. Fajną sprawą jest to, że pojemnik jest wyciągany. Możemy sobie napełnić wodę poza ekspresem, bez obawy, że coś zalejemy, umieścić go na miejscu. Panel przedni to wyświetlacz oraz 6 przycisków odpowiadających za różne napoje typu Espresso, Espresso Lungo, Cappuccino, kawa klasyczna. Mamy też przycisk, którym regulujemy moc kawy napoju, którego przygotowujemy oraz przycisk menu do ustawień. Na środku mamy główną dyszę wylotową z takim bardzo fajnym, bardzo fajną raczej dźwignią, za pomocą której regulujemy, które napoje będziemy chcieli przygotować. Jeżeli dźwignia jest opuszczona do dołu, w tym momencie robimy kawę espresso. Jeżeli mamy ochotę na kawę klasyczną, wystarczy jednym ruchem podnieść ją do góry. Z bardzo fajnych rzeczy w tym ekspresie jest to, że na przykład młynek jest ceramiczny, co zapewnia nam mielenie kawy bez przepalania, tak jakby ziaren. Dzięki czemu uzyskujemy z ziaren wydobywamy pełny smak i aromaty produktu. Mamy też możliwość ustawiania sobie własnych ulubionych napoi. Jest do tego pamięć. Można zaprogramować espresso, można zaprogramować kawę, i wtedy ekspres od razu nam pamięta nie musimy ustawiać mocy robi nam po prostu tak, jak najbardziej lubimy. Tutaj mamy wylot na gorącą wodę fajne, przydatne urządzenie. Na przykład, jeżeli ktoś chce szybko sobie zaparzyć herbatę ekspresową. A nie chcę czekać na zagotowanie się całego czajnika wody. Do ekspresu mamy też dołączony dzbanek na mleko. Do spienienia mleka, co bardzo ułatwia przygotowanie kawy, zarówno cappuccino lub latte, jak ktoś woli w ten sposób nazywać. To co, może spróbujemy włączyć i przygotować jakiś napój? Włączamy jednym przyciskiem. Widzimy, że urządzenie zaczyna przygotowywać się do pracy, zaczyna podgrzewać wewnętrznie się. Za chwilę będzie też bardzo fajna funkcja, którą ma ten ekspres, czyli czyszczenie. czyszczenie czyści się, wszystkie dysze czyszczą się zarówno w trakcie włączania, jak i wyłączania ekspresu. Tutaj, za chwilę nas urządzenie poinformuje, że jest gotowe do pracy. Tak, o, mamy. Eee, w tym momencie mamy dźwignię ustawioną na kawę klasyczną. Tutaj jest pokazywany eee, duży kubek. Tutaj z prawej strony są właśnie oznaczenia mocy kawy, które sobie wybieramy. Możemy regulować 2, trzy, 4, 5 ziarenek, jak to woli. W to może na początek spróbujemy przygotować espresso, czyli tak, przełączamy dźwignię na espresso, podstawiamy sobie filiżankę, możemy w tym ekspresie regulować wysokość dysz. Fajne jest to, że możemy korzystać nawet z własnych ulubionych wysokich kubków, lub obniżyć je właśnie do filiżanek Espresso. I co? Mamy ustawioną, yy, mamy ustawioną kawę jakiej mocy chcemy. Czyli przyciskamy tylko przycisk Espresso i czekamy aż urządzenie zrobi nam nasz ulubiony napój. W trakcie pracy urządzenia jesteśmy informowani na pasku dolnym, jak długo urządzenie jeszcze będzie nalewało dany napój. Ok, informuje nas urządzenie, że napój jest gotowy, espresso jest piękna, kremowa, pianka, taka jak powinna być. Nie jest przepalone, nie jest czarne. To może teraz spróbujemy zrobić kawę, cappuccino. Wyciągamy pojemnik na gorąco wodę. Jednym bardzo łatwym ruchem wpinamy dzbanek z mlekiem. Otwieramy przepływ mleka. Które będzie i no, Musimy pamiętać, żeby zamknąć, bo teraz podstawiamy wyższą szklankę, więc musimy dyszę do góry. Podstawiamy szklaneczkę na cappuccino lub latę. I co, wybieramy sobie moc. Okej, okay, niech będzie też taka średnia w tym momencie. Przyciskamy. Przycisk cappuccino i tekstrys zaczyna parzyć teraz podgrzewa mleko i zaczyna nam pieniądz na komerce Nie jest rozlewany, nic nie jest rozlewane, nic nie jest rozplatywane na boki. Wszystko trafia do kubka. zaraz dopuści nam kawę i będziemy mogli się cieszyć pyszną kawoletę. Urządzenie ogólnie jest bardzo łatwe w obsłudze. Wystarczy jedynie kupić swoje ulubione ziarna kawy, a wiadomo, Jakość jest tym najważniejsza. Jak mamy pyszne ziarna, to to urządzenie zrobi za nas resztę. I właśnie mamy piękne trójwarstwowe latę. A urządzenie sygnalizuje nam, że jest gotowe od razu do wykonania następnego napoju. Bardzo Wam dziękuję. Jak macie jakieś pytania, proszę pisać w komentarzach.